Co powinieneś wiedzieć, kupując mieszkanie? O tym przeczytasz w moim poradniku pod tytułem Jak znaleźć i kupić mieszkanie. Kupno nieruchomości wymaga wiedzy z wielu dziedzin, takich jak na przykład prawo, finanse czy też psychologia. W poradniku uczulę Cię na kwestie, których nie powie Ci żaden pośrednik nieruchomości. Jest to już drugie wydanie mojego poradnika, w którym uwzględniłem zmiany, które zaszły na rynku w ostatnim czasie. W poradniku pokażę Ci między innymi krok po kroku przykłady transakcji, które przeprowadziłem na rynku nieruchomości. Gorąco polecam tą pozycję.